Witam w dzisiejszym odcinku. Właśnie jesteśmy z Karolem na zbiornikach od R S M-u. Mamy zbiorniki z wagonów kolejowych. Tak jak widzicie, przelewamy do mauzerów, ponieważ popsuł nam się tank control w opryskiwaczu. Jest zamówiony, ale jeszcze go nie mamy i żeby wlać do opryskiwacza trzy tysiące litrów, to po prostu musimy w ten sposób odmierzać, że przelewamy do mauzerów i z mauzerów ciągniemy do opryskiwacza. Tam mamy taką pompkę, tak jak widzicie, już jest wsadzona do wody i tą pompką pompujemy do mauzerów. Ten zbiornik nam się skończył, tu już mamy pusto w tym zbiorniku i postanowiliśmy, że będziemy pompowali z tego zbiornika, ale mamy problem, bo w sumie nigdy tak nie robiliśmy, żeby tutaj pompką elektryczną ciągnąć, tylko zawsze zaciągaliśmy opryskiwaczem poprzez tank control i wiedzieliśmy, ile mamy w opryskiwaczu R S M-u. Także teraz musimy, wpadliśmy z Karolem na pomysł, że musimy rozkręcić tutaj te śruby dookoła, żeby można było wsadzić pompkę, bo tu jest mniejszy otwór, a tam zobaczcie, jest duży otwór. Tam się pompka zmieściła. Także mamy pod górkę. Karol, trzymaj kamerę. Będziemy tutaj działać z tym odkręcaniem. Dwie śruby nam poszły. Tu synuś nagrywać, co będziemy działać. Tak, dwie śruby nam poszły. Już nam się udało. Odkręcamy to kluczem udarowym. Mamy taki klucz. Dosyć długo go mamy, nam się spisuje, nie, Karol?
No.
Yy, tak, psiknęliśmy, używamy taki odrdzewiacz, to nie jest tajemnica. Yy, tak, Karol, teraz tak, gdzie jest młotek? Muszę młotkiem postukać w te śruby, żeby się trochę ruszyły. Postukaliśmy. Teraz zobaczymy, czy ten klucz nam to ruszy, bo w ogóle myśleliśmy z Karolem, że będziemy musieli odcinać, ale nam dwie się udało jakoś odkręcić.
Kluczem oddał.
Zaraz, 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 zaraz. Chciałem, żeby, chciałem, Karol, żeby trochę się ruszyła, bo tu jest zardzewiała, wiesz, na otworze. Teraz założymy klucz i spróbujemy to odkręcić. Mi się wydaje, że pójdzie, jak tamte poszły, to i ta pójdzie. Idzie. Jest nakrętka, zobacz, udało nam się bez cięcia. Mamy trzy odkręcone, zostały nam jeszcze ile, Karol?
Trzy.
Jeszcze trzy, to czyli razem mamy sześć.
Sześć.
Dobra. Muszę też postukać młotkiem. Bo bez postukania to nie idzie, nie? Próbowaliśmy.
Proszę mi obok.
Gdybyśmy mieli dobry ten licznik w tym, gdybyśmy mieli, Karol, dobry ten licznik w opryskiwaczu, to by nie było problemu, bo tak nigdy nie robiliśmy, ale co, nie będziemy czekać, bo jest zamówiona część. Nie wiadomo kiedy dojdzie. A musimy pryskać, także.
Bo dodajemy R S M do oprysku na chwasty na ziemniaka. Także dlatego musimy sobie odmierzamy trzy tysiące litrów na cały opryskiwacz. Karol, idzie mocny ten klucz jest, nie? Jakbyśmy mieli ręcznie kręcić. Zawsze nam przypada taka robota, jak nikogo już nie ma, już wszyscy są po pracy. To my musimy wieczorem to robić, nie? No a co zrobisz? Jeszcze dwie śruby, Karol, damy radę.
Daj mi teraz.
Teraz ty chcesz spróbować?
Trzymaj.
Dobra. Dawaj, Karol, trzymaj. Dawaj.
Ten klucz, klucz nie.
Ja założę klucz. A ruszyła się? Uważaj na nogę. Czekaj, ja sobie z tej strony przejdę, Karol.
To ja idę sam.
Nie, dobrze, dobrze, no jak będziesz trzymał. Ja tu sobie założę pod spodem. Dobra, czekaj. To jest klucz trzydzieści, śruby dwudziestki. M dwadzieścia. Dobra, dawaj. No, chodź, puść. Teraz jeszcze raz. Nie idzie, nie idzie, Karol, czekaj, musimy... To weź teraz poruszaj. Popsikamy, czekaj. Zdejmij nasadkę. Może tam trochę wejdzie. Gorąca, nie? Nagrzała się?
No.
Popsikamy tu i tam jeszcze tym odrdzewiaczem i ten. Spróbujemy ją tak rozruszać. Weź, załóż. Klucz. No, próbuj. Dawaj, dawaj, niech się rozruszy. Dobra, dobra, teraz założymy nasadkę. E, na, znaczy nasadkę, klucz oczkowy. Na nakrętkę, no dawaj. A spadło mi, Karol. Ciężko mi jedną ręką, no no. No. Poszło. Wiesz dlaczego tak ciężko szło? Bo ona tutaj, tu była zapieczona, na tym, na otworze, wiesz? O, ciężko było. Daliśmy trochę od rdzewiacza, rozruszałeś ją. Zobacz, tu była zardzewiała i trzymało ją, nie? Dlatego została nam jeszcze jedna. Mi się wydaje, że się uda, co? Jak myślisz?
Żeby nam to nie spadło.
Nie spadnie, bo to leży na tym. No tutaj damy, zakładaj nasadkę. Ciepła. Czekaj, młotkiem wbijemy. Widzisz, jak to się grzeje? Od uderzeń, nie? Nasadki muszą być udarowe do takiego klucza. No i działaj.
Czekaj, Karol, postukamy młotkiem, bo nie stukaliśmy jej młotkiem.
Słuchaliśmy.
Tej chyba nie. To mocniej jeszcze postukamy, zdejmij to. Przytrzymaj kamerę, ja to postukam. Tylko żeby ci nie wpada do zbiornika kamera, nie? Teraz mi się wydaje, że powinna pójść.
Ale mnie docisnąłeś.
Co? Tak mocno huczy, co? Ciepły. Teraz pójdzie, zobaczysz. Młotek dobra sprawa, zawsze trzeba postukać i... No. Jeszcze raz. Przerwa i znowu, przerwa i znowu. Przerwa, znowu, dawaj. Dobra, założę ten, na klucz zakładam. No. Karol, czekaj, bo mi klucz spada. Widzisz, ojciec nie może dobrze założyć klucza, dawaj. Czekaj.
Co znowu?
Znowu mi spadł, powolutku naciśnij tak, żeby się oparł. Pyk, pyk, pyk. No jeszcze. Jeszcze, jeszcze, no. Jeszcze, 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 jeszcze. Śmiało teraz, no. Czekaj, czekaj!
Co znowu?
No to jakaś uparta, zawsze jest ostatnia uparta, pamiętaj, takie zawsze. Wszystkie odkręcisz, a ostatnia ci nie będzie szła. No dawaj. Jest. Dobra, poszła, idzie, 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 dawaj młody. Czekaj, czekaj, czekaj Karol. Napsikamy tego jeszcze od rdzewiacza i wkręcimy ją i w jedną i w drugą stronę wtedy trzeba, wiesz? Nie ma co oszczędzać. Teraz przełącz tutaj na wkręcanie. Tu się odwraca kierunek. Teraz w drugą stronę będzie kręciło, wiesz? Czekaj. Zobacz, co zrobiłeś. Kamera by spadła. Co ty na to? No. Dawaj. Mocno, mocno teraz. Dobra. Czekaj, teraz damy od rdzewiacza.
Wyłączyć?
I ten, teraz weź cofnij w drugą stronę, przełącz i w drugą stronę, tak, jakby, tak jakbyśmy odkręcali. To w tą stronę musi wcisnąć, no.
Nie.
Uważaj, żeby ci nie uderzył tutaj, no. Czekaj, przełożę klucz, teraz pójdzie. Zabezpieczymy. Dobra, dobra.
Idzie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie idzie, czekaj, czekaj. Masz, ponagrywaj, może ja się z tym pomęczę, co? Żeby ci kamera nie wpada do tego, do beczki. W sumie by mogła jedna zostać, bo byśmy to na bok wzięli, a tam jest przyspawane, trzeba by odciąć.
To zostaw.
Bo tu jest przyspawane takie coś. Ty, a może się przesunie?
Spróbuj.
Myślisz, że się przesunie to? Trzeba by było z tutaj... Czekaj, ja jeszcze spróbuję ją odkręcić. Dawaj tutaj. Patrz, jak ja będę z nią walczył. W jedną stronę, w drugą. Patrz. Jaka uparta, ty. Jak to jest, Karol, zawsze śruba, która nie chce się odkręcić, jest ostatnia. Już się cieszyliśmy, że wszystko ładnie pójdzie, a ostatnia śruba nie idzie. Chyba bateria może już jest... Ty, bateria już jest pewnie słaba. Na pewno bateria. Nawet nie pokazuje, że jest załadowana. Dobra, odetniemy, synek, ten, tamten, ten i płaskownik i na bok. Tu weźmiemy na bok to.
A czym to odetniemy?
Klucz, co? To młotkiem uderzę parę razy i ten, i powinno się zerwać.
To się odsuwam. Nie uszy pękną.
To się, to się odsuń. Śruby na bok.
A co z kamerą?
No nagrywaj! Czy nie? Tak daleko się odsunąłeś?
Tak źle nie jest.
Co?
Nie jest tak źle.
Chyba odciąłem, zobacz.
No. Ciąż, ciąż.
Tylko nie mamy przecinaka, żeby to podważyć. Kurde, to przyklejone jest, nie? O kurde, trzeba tu jeszcze by łyżkę przynieść. Przyniesiesz łyżkę? Tą czerwoną? Wiesz którą? Tu zejdź sobie po drabince. Pomału. Wiesz którą? Tą czerwoną taką, nie? To weź ze dwie. I tą zieloną też weź. Zieloną i czerwoną. Karol, jeszcze baterię byś wziął do kamery.
Gdzie?
Na biurku u mnie. W warsztacie, ale nie wiem, czy znajdziesz.
W tym pojemniku, nie?
Taka niebieska, wiesz jak wygląda, nie? Jak nie znajdziesz, to ja później pójdę, to leć szybko. Karol spisał się na medal, zobaczcie. Pokaż, Karol. Jest bateria do kamery i są te łyżki, co chciałem, także poradził sobie chłopak. Długo nie czekałem na niego. Dobra, trzymaj, synek. Ja teraz będę próbował to odkleić. A ty kameruj. Może się uda.
Wchodzi!
Co?
Wchodzi. Powoli, ale wchodzi.
Tam mam ciężko, tu muszę uderzyć, bo tam mi przeszkadza. No, gumowa uszczelka przykleiła.
Może tam...
Widzisz coś?
Może tą uszczelkę ściągnijmy.
Nie no, uszczelkę to muszę to wbić, żeby to odkleić. Kurczę. Nie jest tak łatwo, jakby się wydawało. Trochę nam brakuje, żeby to podważyć. To się przykleiło. Rdza trzyma, wiesz?
Może tym.
Co?
Płynem tym.
Czekaj, może ta jest cięższa, może to wbijemy. Co? Widziałeś, to się rusza trochę.
Teraz z drugiej strony.
Żeby ona się nie wyciąga.
Poszło.
Poszło, jak ma nie pójść? Wiesz, ile my znów się musimy namordować? Chyba nie będziesz rolnikiem, jak dorośniesz, co?
Czemu?
No tak mordować się.
No i co?
Obiecujesz mi?
Że co?
Że nie będziesz?
Że będę?
Będziesz?
No.
A czemu chcesz być?
Proste.
Proste?
No.
Prosta robota.
No. Nie, nie prosta robota. Tego nigdy bym nie powiedział.
Tylko co?
Tego bym nigdy nie powiedział.
Nie jest prosta robota, nie?
No nie.
Jak ty chcesz to jakby zdjąć?
No na bok chcę to przed ten, tylko jeszcze tam się nie oderwało, bo jedna śruba nam trzyma. Jeszcze trzeba uważać. Teraz na bok to sobie. Tylko tyle odchylimy, żeby nam pompa weszła, żebyś nie wpadł. Dobra.
Ja? A ty?
No ja nie wpadnę.
Idziesz, wszyscy zrobimy.
Dobra, idę po pompę, ty nagrywaj. Tu miał być taki podest zrobiony. Takie dechy by się przydały grube położyć, to byśmy mogli sobie przychodzić z zbiornika do zbiornika, nie? Zawiąż sobie buty. Dobra. Mamy pompkę, niestety odcieknie. Pewnie kabel nie starczy, bo tam jest przywiązany. Może starczy. Trzymaj ten wąż, żeby nie spadł.
Ten?
No. O. Mamy ją.
Idziemy.
No co, tu ją wsadzamy. Teraz.
Starczy kablu?
Pójdziesz go tam odplątasz, ten kabel? Musisz zejść tu na dół, tam pójść do tego. Pomału. To weźmiemy tak. Buty zawiąż, Karol, na dole. Uważaj, albo teraz zawiąż. To jest niebezpieczne, żeby tak mieć rozwiązane buty. Dawaj, synek, bo sześć procent baterii mamy.
Przecież przyniosłem nową.
No ale to będę musiał przemienić, dawaj. Odwiąż kabel. Tu, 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 nie ten, co tam jest ten. Zawinięty, nie wiem po co on go tam zawijał. Dobra, Karol, zagłębiamy pompę i zaraz będziemy pompować. Dobra. To możemy nawet trochę przytkać. Dobra. Jest git. Yy, teraz musimy te węże połączyć. A ten sam wąż służy nam do ciągnięcia do opryskiwacza. W sumie nie mamy innego węża i musimy to w ten sposób połączyć. Wiesz? I dopiero będzie nam leciało do zbiornika. To mogliśmy, żeby nam to nie wpadło, co?
Która?
Co?
Ta pompka?
Wąż. Eee, czekaj. Sznurka tu nie ma, nie? Żadnego.
Tam jest jakiś.
No tam widzę.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj.
Jakieś takie węzły porobiłem, tam kamerę zasłaniasz. By nie wpadła ty.
Proszę.
Dobra. Idziemy puścić, zobaczymy, czy nie będzie nam ten leciało tutaj. Piecze mnie palec od R S M u.
Tu był lepszy.
No tu był lepszy sznurek, widzisz, a ty tam nabrałeś. Trzymaj. Trzymaj kamerę. Tylko nie wypadło.
Nie.
A, wiem czemu nie chodzi, bo ten, ten musi być do góry. Przełącznik.
Czekaj.
To nie, to ja tam pójdę, tu.
A gdzie on jest?
Daj tam ten sznurek, tu przywiążemy też do tego, do Mausera, żeby nam nie wyskoczył wąż.
Ja przywiążę do Mausera.
Dobrze, to daj ten, ten sznurek. Tu już mamy nalane, dwa mamy nalane. Trzeci jeszcze.
W rurę, tak?
Rurę, to daj ja to ten. Jak to zrobisz? Tak?
No.
Ja bym pętelkę zrobił.
Jaką będę?
Poka- daj ci pokażę, jak ja to bym przywiązał. Trzymaj. Patrz, bo żeby trzymało, to patrz, weźmiesz tak, zobacz synek. Puść. Gdzieś przełożyłem w ten sposób, to nam się zaciśnie. O, ładnie na wężu. Będzie nam zaciskało cały czas, on nie będzie wypadał. Tu nawet dalej weźmiemy. I tu przywiążę, żeby tylko go trzymało i już. Zobacz. I tutaj na jakąś taką zwykły słupek albo coś. I teraz nam się trzyma, widzisz? Bo to nam zaciska ładnie, a tak by się mogło zsunąć tobie. Tak jak chciałeś, wiesz? By się mogło przesuwać. Bo wąż jest gładki i by się zsuwało, nie? Co ty myślisz? Dobry sposób? Dobra, idziemy włączyć tą pompę. Bo w pompie jest ten włącznik taki od poziomu, że ona się załącza. Gdzie ty uciekasz? Ja pierdzielę, miało być szybko nalać tylko do zbiorników. A zawsze mi, jak ja coś muszę zrobić, to się musi skończyć. Pływak jest. Trzeba opuścić niżej pompę. Się zaraz załączy. Dobra, się załączyła. Leci? Leci chyba. Kurwa, to mi leci.
Karol! Wyłącz pompę szybko! Wyłącz!
Rozłączyć?
No! Musimy zdjąć z tego! Wtedy nie leciało, bo nie było tutaj na tym zbiorniku. Musimy z tego zbiornika zdjąć na dół ten wąż, bo tam jest trochę wyżej, dlatego nam tutaj leci.
Czekaj, ja zaraz wejdę.
Nie, ja tam wejdę, czekaj.
Jak wężowi?
Kurde, parę groszy się rozlało, co?
Tego węża?
Tu go zrzucimy z tego, żeby był niżej.
Git?
Jeszcze go... Dobra, teraz włącz, teraz nie będzie leciało. Podłącz wtyczkę. Co leci? Leci, nie?
No.
Wiesz, bo wtedy jak daliśmy, to wąż był niżej i tam nam nie ciekło, a teraz był na zbiorniku i dlatego nam przeciekało.
Dużo się wylało?
Co?
Dużo się wylało?
No nie no. Z pół litra? Chyba nie nawet.
Ile?
Pół litra? Dużo się nie wylało, teraz nie leci. Za wysoko był tutaj wąż. Tak.
Gdzie rozlało się?
No tu widzisz, po to jest to, żeby spływało w jedno miejsce. Patrz, rozlało się tam na beczce, a teraz tu leci. No tak to jest, widzisz. Nie przemyśleliśmy. Ale mamy odkryte, teraz ile będzie się dało? Myślisz, z pięć minut, dziesięć?
Może być.
To będziesz pilnował? Pójdziesz tam? A ja idę ten, kończyć tam to przyłącze robić. Może weźmy ten. Klucze zanieśmy, co? Weź yy, ten udarowy.
Łyżki zrzucę, nie?
Rzuć łyżki, tylko udarowy z ten. Łyżki zrzuć. Dobra, no śruby niech zostaną, quicka trzeba zabrać. To muszę ci pomóc chyba, chyba że mi rzucisz quicka, złapię go. Dobrze, udało się. Młotek zrzuć. W sumie ja tam zejdę, to mi podasz ten udarowy i zabiorę go.